Siema mordy. <clears throat> Co ja chcę wam pokazać? Chcę wam pokazać smartwatcha. Uwaga, uwaga! Mordeczki. Chcę się wybrać w podróż dookoła świata.
To mi się podoba. O to chodzi.
Niestety, do tego są niezbędne fundusze. Nie jest mnie stać opłacić taką podróż z własnych pieniędzy, bo utrzymuję się z renty. Proszę o wsparcie pięć, dziesięć, dwadzieścia złotych, a uda nam się osiągnąć ten cel. Link do zrzutki jest pod filmikami w komentarzach lub w opisie. Pozdrawiam. Kiedyś go pokazywałem, ale się okazało, że później nic tam nie było widać.
No tak średnio bym powiedział, tak średnio.
Tu mamy dwa guziki. Co on ma?
Ekran główny. siedemnasta cztery. Nieprzeczytane powiadomienia. siedemnasta cztery.
Tu mamy ekran główny, kafelki,
Wiadomości, powiadomienie P P S A, strona jedna z pięciu.
e, T P S A. Paczka do mnie idzie. Coś tam zamawiałem.
Ekran główny.
Teraz co my tu mamy?
Mapy Google kafelek dwa.
Mapy Google,
Kroki kafelek trzy.
krokomierz, mapy Google. No z map Google można skorzystać, ale trzeba mieć do tego chyba smartfona, żeby to było w pełni funkcjonalne. Krokomierz,
Wiele treningów kafelek cztery.
wle, wiele treningów. To jest SmartWatch Galaxy e, A cztery, J cztery czy coś takiego. Niestety ma y, y, SIM, no eSIM-a, ale jeszcze eSIM-a w plusie nie ma. No i nam się ekran wyłączył. Włączam go ponownie.
Ekran główny. Chód. siedemnasta pięć. Chód. Nasycenie krwi tlenem kafelek pięć.
Tu mamy jakieś nasycenie krwi, to jest tam te zdrowotne.
Pogoda kafelek sześć.
Pogoda.
Zaktualizuj pogodę.
Czasami nam wolno czyta.
Miasto Ryn, pogoda minus jeden stopień, max stopni jeden, min stopni minus sześć, opady atmosferyczne.
No i tu mogę sobie teraz
Pogoda. siedemnasta słonecznie, minus jeden stopień, opady atmosferyczne dwa procent.
opady.
dwudziesta pierwsza bezchmurnie, minus cztery stopnie, opady atmosferyczne dwa procent. Wtorek przewaga słońca, najwyższa cztery stopnie, najniższa zero stopni.
Tu mamy już dzienną pogodę.
Środa pochmurnie, najwyższa cztery stopnie. Czwartek przewaga chmur, najwyższa. Piątek deszcz, przelotne opady śniegu, najwyższa cztery stopnie, najniższa. Indeks U V niski.
Tu mamy promieniowanie słoneczne, wilgotność,
Wilgotność sześćdziesiąt cztery procent. Wiatr sześć kilometrów na godzinę.
wiatr sześć na godzinę.
Mm, widzimy sobie na ekran główny.
Ekran główny. Włączono oszczędzanie energii. Szybki panel strona jeden z czterech.
Teraz mam szybki panel. Co my tu mamy?
Bluetooth on.
Bluetooth, poziom baterii sto procent,
Poziom baterii sto procent. Tryb czasu spocz wyłączone.
Ty, ty, tryb czasu spoczynku,
Wyłącz zasil.
wyłączanie zasilania,
Ustawienia.
ustawienia, nie przeszkadzać, tryb dźwięku, albo to tak jak w telefonie możecie włączać, wyłączać dźwięki, latarka, a to chyba tylko wyświetlacz się rozjaśnia z tego co wiem.
Nie przeszkadzać wyłączone. Wybrano tryb dźwięku włączone. Latarka. Strona jeden z czterech. Szybki panel strona dwa z czterech.
Tu mamy drugą stronę, czyli tak jakby drugi ekran tego panelu.
Bluetooth on. Poziom baterii. Jasność.
I tu mamy pasek u góry, jasność, oszczędzanie energii włączone, Wi-Fi wyłączone, blokowanie przed wodą, to o to chodzi, że jak ja tu zablokuję, to wyświetlacz nie będzie dotykowy, dotykowym wyświetlaczem.
Wybrano oszczędź energii włączone. Wi-Fi automatyczne wyłączone. Blok przed wodą.
Będzie trzeba nacisnąć główny guzik przez chyba trzy sekundy.
Tryb offline wyłączone.
Tryb offline, no to tak jak w telefonie. I tu mam trzeci panel.
Szybki panel strona trzy z czterech. Bluetooth on. Bluetooth on. Poziom baterii sto procent.
sto procent. No tutaj mamy ten pasek górny.
Wybrano N F C włączone.
N F C do płatności kartą to włączone, bo czasami zegarkiem płacę.
Dźwięk Bluetooth wyłączone.
Dźwięk Bluetooth. W ogóle to yy, ja sobie wyjdę już na panel główny i zobaczę, czy mam ekran włączony.
Ekran główny. Włączono oszczędz. Menu talkback. Pokaż ekran.
Aha, widzicie, ekran wyłączony.
Ustawienia tak. Pokaż ekran.
Teraz się będzie świecił.
Ekran jest widoczny. Ekran główny. Włączono oszczędzanie energii.
Po prostu można sobie, tak jak w touchbacku, wygasić ekran. Wchodzimy tu na aplikację.
Aplikacje. Telefon.
I już dzwonimy do prokuratury.
Co my tu mamy? Telefon, stoper, minutnik.
Stoper. Minutnik.
Ze stopera nie da się korzystać z udźwiękowieniem, znaczy da się, ale bardzo słabo. Minutnik można korzystać, telefon to jak najbardziej, ale z telefonem, dlatego że nie mam eSIM-a.
Wiadomości.
Wiadomości, no to są tu szybkie wiadomości, nie udało mi się pisać klawiaturą.
Ostatnie aplikacje.
Ostatnia aplikacja, czyli tak jak w telefonie, kompas.
Kompas.
Kompas tak słabo działa dla niewidomych.
Mapy.
Mapy, no to mapy już mówiłem.
Samsung Health.
Samsung Health, to jest ta zdrowotna aplikacja, kontakty.
Kontakty. Znajdź telefon.
Znajdź telefon, to mogę sobie tutaj nacisnąć i mi telefon zacznie wibrować, dzwonić, gdzie on jest.
Sklep Play.
Sklep Play,
Znajdź telefon. Kontakty. Samsung Health.
Samsung Health, no to tutaj ta aplikacja właśnie zdrowotna.
Kontakt. Znajdź. Sklep Play. Samsung Health Monitor.
Aha, tu jest aplikacja zdrowotna, tamta to jest chyba od y, treningów i tak dalej.
Bixby.
Bixby, ale w polskim języku to nie działa.
Ustawienia.
Ustawienia.
Pogoda.
No i mniej więcej tak jak w telefonie.
No tam pierdolisz pan.
I tak wygląda smartwatch. Teraz ja sobie go ściągnę.
siedemnasta dziewięć.
Zobaczcie, ściągam zegarek.
Ekran główny. siedemnasta dziewięć.
I co on będzie chciał? Będzie...
Screen locked. siedemnasta dziewięć.
O.
Zablokowano zegarek. Włączono oszczędzanie energii. Enter P to unlock. Wprowadź P U.
Pinu chcę. Pinu chcę. Yy, po ściągnięciu zegarka nie zapłacicie nim już. Muszę wpisać PIN. Teraz co my tu mamy? My tu mamy ładowarkę. To jest ładowarka indukcyjna pod U S B. U S B typu A. Sobie tu kładziemy i nam się ładuje. Ten zegarek jest wodoszczelny, się kąpałem w nim. Kolega mówił, że się kąpał, mu wody naleciało do środka. No może coś się rozszczelnił czy coś. I tu mamy pierścień obrotowy taki do przełączania ekranów i listy. Natomiast w Watch piątce już nie ma tego ekranu, tego pokrętła tutaj wokół. I tak wygląda. Ja go kupiłem z wyprzedaży, bo było otwarte pudełko. Czy często go noszę? Dosyć często. Czasami odbieram w autobusie połączenia, płacę zegarkiem. Może jak mi się uda rowerem pojeździć, to będę miał na rower, a może wkrótce będzie eSIM w plusie, także nie będę musiał nosić telefonu do dzwonienia. Zostaw łapkę, subskrypcję, komentarz. Pamiętajcie, mordo mojej zrzutce. Cześć.